Mateusz Piskorski udzielił wywiadu dla białoruskiej telewizji i powiedział w niej, że zniesienie wiz przez Białoruś dla Polaków jest pomocą humanitarną. Oczywiście ze strony rządu białoruskiego dla Polaków, którzy żyją teraz w fatalnych warunkach ze względu na inflację. A kim jest Mateusz Piskorski? Jest to były polityk partii Samoobrona, a obecnie lider partii Zmiana. W 2016 roku był także aresztowany i przedstawiono mu zarzut szpiegostwa dla dwóch innych państw. 5 lipca złotówka była najsłabsza względem dolara prawie od 22 lat. Płaciliśmy 4,63 złotego za jednego dolara.
Say what?
Szef Republiki Czeczeńskiej Ramzan Kadyrow dostał odznaczenie od Rosyjskiego Stowarzyszenia Stomatologii. A ja nawet czterolistnej korczynki nigdy nie znalazłem. Po czym poznać prawdziwego fachowca?
Beatnuts, Mr. Meth. You know how we do.